Maniak 64 Podcast wita swoich słuchaczy. W dzisiejszym odcinku Za trudne pytania, część druga z 12 marca 2021 omówimy wszystko to, co przyniósł nam mijający tydzień. Prasę, media społecznościowe zalało szereg informacji z najróżniejszych dziedzin, od polityki, gospodarki, poprzez nieśmiertelne szczepienia. Zaczniemy na szybko i omówimy ważniejsze tematy. Opłaty za trzymanie pieniędzy w bankach. Banki zaskoczyły nas po raz kolejny. Rzeczpospolita podaje, że jeden z naszych czołowych banków planuje wprowadzenie tak zwanego ujemnego oprocentowania lokat. Wpłacamy swoje pieniądze, trzymamy na koncie i z biegiem czasu zamiast zyskać, choć nawet nie stracić, rząd planuje poprzez podniesienie podatków na bankach, wymuszenie większego haraczu. Banki ze względu na to, że udzielają mniej kredytów, mniej wpływa, są cały czas cięcia, zwolnienia, robią skok na kasę. Unia Europejska obecnie zezwoliła bankom na ujemne oprocentowanie lokat. U nas też prawdopodobnie to wejdzie, może jeszcze w tym roku. Drugi temat. Nasza służba zdrowia i wstrzymanie zaplanowanych operacji i zabiegów ze względu na przeciążenie szpitali oraz służby zdrowia. Jak wiadomo, szczepienia lekarzy jeszcze tak zwanej grupy zero się nie zakończyły. Bardzo dużo kadry medycznej już jest zaszczepione. Niestety trzecia fala koronki zbiera swoje żniwo. Ostatnio 21 tysięcy zakażeń. Uruchomione szpitale tymczasowe. Rząd, żeby ratować sytuację w służbie zdrowia, planuje wstrzymanie zaplanowanych zabiegów i operacji, co jest jeszcze ciekawym połączeniem z informacją, że obecnie teleporady tak mocno reklamowane są już przeciążeniem dla naszej służby zdrowia i wymagają weryfikacji, bo pacjenci nie mogą dobić się do lekarza, zostają przekierowani z reguły na audiotele, czyli Polaku lecz się sam, czyli będziemy sobie wyrywać zęby kombinerkami na przykład. Miejmy nadzieję, że będzie można nareszcie pójść do lekarza. No tylko, żeby ta trzecia fala pandemii nie odcięła nas ponownie. Nie będzie całkowitego lockdownu, jak rząd obiecuje. Na razie zamykamy tylko województwa, w tej chwili tylko kilka. Nie jest jeszcze źle. Jeszcze jest szansa, poradzimy sobie. Czy poradzimy sobie na przykład z kolejnym naszym problemem, to co na Zachodzie sobie świetnie poradzono. Mówię właśnie o kaucji za plastikowe butelki i puszki. Tam są automaty, można kupić napój, cena już jest doliczona, te kilkadziesiąt centów, eurocentów.
Ale po wypiciu butelkę zgniatamy lub nie, wrzucamy do automatów, automat nam wypłaca drobnymi. Bardzo fajnie to działa. Podobny automat stoi w tej chwili tylko w Warszawie, inne miasta to planują. No w każdym razie problemem będzie to, co kiedyś za PRL-u, na przykład szklane butelki, że był obowiązek przyjmowania, a jak to będą realizowały mniejsze sklepy jakieś osiedlowe, jak będą musiały przyjmować puszki, butelki, no nie wiadomo jeszcze, wszystko jest w planach. Kolejne plany to sponsorowanie wydatków rządu przez pensje i podatki przez osoby pracujące. Płacimy obecnie wszelkie programy plusowe, 500+, emerytura plus, 13, 14. I robi to pokolenie osób, które jeszcze obecnie nie jest zaszczepione. W tym roku nie ma absolutnie najmniejszych szans na zaszczepienie. Może po przyszłym roku w połowie. Zobaczymy. Teraz może trochę technologii dla... <laughs> Bo stres ze szczepionkami musi minąć. Jak zwykle nieśmiertelna firma Apple i kolejne nowości. Z najbardziej znanych to prawdopodobnie w tym roku ujrzymy już kolejną generację procesorów ARM. Po pierwszej spodziewaliśmy się niesamowitych wyników. Apple spełniło nasze oczekiwania z nawiązką, teraz obiecują jeszcze więcej mocy. Niestety wiąże się to ze wstrzymaniem produkcji i dystrybucji starszych modeli. Ten los spotkał bardzo popularny komputer na zachodzie. iMac'a sam używam. I komputer ten obecnie jest także w wersji Pro wycofywany. Apple obiecuje nam może już w tym roku kolejną wersję, stylizowaną już na monitory 6K, XDR-a, to ten słynna podstawka za $1000. Będą iMaki w ARM-ach z cieńszą ramką, nie będą miały już takich okrągłych plecków, tylko proste. Nie będzie słynnej aluminiowej ramki z logo. Zobaczymy, będzie inaczej. Będzie też inaczej, jeżeli chodzi o kable. Apple obiecuje, że kolejne modele iPhone'ów będą pozbawione portu ładowania. Synchronizacja, wszystko odbędzie się już tylko poprzez Wi-Fi. Tak samo przywracanie systemu z iClouda. Jaki zysk dla nas? Prawdopodobnie żaden. Następne komplikacje. Zysk dla Apple olbrzymi. Sprzedaż ładowarek, oczywiście zasilacze do tych ładowarek, biznes się kręci.
Walka z kopaniem kryptowalut. Bitcoiny, jak jeżeli obserwujecie, bardzo szybko rosną. Wczoraj kosztowały 53 tysiące dolarów za jednego, dzisiaj obecnie chyba jeszcze więcej. I wiele krajów zaczyna się zastanawiać nad wstrzymaniem. Nie chodzi o to, o sam obrót kryptowalutą, spekulacjami na niej, tylko że te kopanie pochłania bardzo dużo mocy, przysłowiowego prądu i generuje trochę niewłaściwe zachowania na rynku technologicznym, no bo producenci, na przykład Nvidia, nie jest w stanie sprzedawać swoich kart, no wykupują ją od razu górnicy i normalni klienci nie są w stanie ich nabyć, a jeżeli są to w gotowych zestawach za horrendalne ceny, co powoduje też, że nie wzrasta sprzedaż dysków twardych, zasilaczy, obudów, procesorów, pamięci, no i przez kopanie bitcoinów cały rynek nowych technologii po prostu leży. Jeżeli leży, no to oczywiście PlayStation 5, no jak wiadomo nie ma. Można kupić na przykład z telewizorem te 10 tysięcy jako zestaw. Tak jak już nieraz wspominałem, są plotki, przecieki, że szykuje się kolejna wersja. Jak wiadomo, mankamentem PlayStation jest rozmiar dysku SSD. Z przecieków wynika, że ma być montowany drugi. W Xboxie jest dodatkowa karta pamięci. Tam będą dwa dyski. Zobaczymy. Jeżeli mówimy o Xboxie, Microsoft. No, Microsoft poszedł obecnie bardzo ostro. Ci, którzy używają konsoli, korzystają z usługi Game Passa, zauważyli, że po przejęciu Bethesdy przez Microsoft pojawiło się w Game Passie bardzo dużo ich sztandarowych produkcji. No, zapraszam. Wybór od Fallouta przez Morrowindy i tak dalej jest bardzo szeroki. I co teraz jeszcze z branży gier? Microsoft bardzo mocno teraz będzie cisnął właśnie na Game Passa, bo to jest najbardziej realna forma zdobywania gotówki od graczy. Bo mało osób pozwoli sobie na zakup gier w cenach 450, 400, 350, a w Game Passie za 55 zł, jak na warunki polskie, możemy zagrać najnowsze tytuły. To, co kiedyś mówiłem, to jest ten odcinek, który cały czas powstaje, jest jeszcze na papierze. Właśnie cała prawda o cenach gier komputerowych i na konsolę, że przyszłość to jest tak zwany Game Pass, gry wydzierżawiane nie na własność. I jeżeli mówimy teraz o grach, tak jak mówiłem, z Game Passa gry wchodzą, ale z Game Passa te gry wypadają.
Nasza najlepsza superprodukcja, czyli Wiedźmin 3 od CD Projekt Redów, właśnie według informacji z Game Passa niedługo opuści tą platformę i zostanie tylko do kupienia. Jeżeli obserwuje się czasami ceny, na przykład na PlayStation czy na stronie Microsoftu, Wiedźmin podobnie jest wyceniany blisko 200 zł i czasy, gdy był sprzedawany za przysłowiowe 30-50 zł, już prawdopodobnie nigdy nie wrócą. Jeżeli mówimy też jeszcze o Redach, po ich wpadce z tym włamaniem, obiecali kolejną dużą aktualizację tak zwanego patcha 1.2 w połowie miesiąca. Połowa miesiąca zbliża się wielkimi krokami, więc oczekujemy, że dotrzymają słowa i będzie można zagrać ponownie w Cyberpunka. Jeżeli Cyberpunk, no to może porozmawiamy teraz o kryzysie emigracyjnym, jaki spotkał nas w Europie. No właśnie, Emirates. Omawialiśmy sobie gry na PlayStation, na Xboxa. Powróćmy zatem do wydarzeń tu i teraz. Media społecznościowe po wprowadzeniu wszelkich obostrzeń, czyli akta plus wszelkich takich, jak ja to mówię, krzywych ruchów związanych z wolnością mediów, przestały publikować na przykład informacje na temat emigrantów. Czasami, jeżeli zdarzy się jakiś większy wypadek, ostatnie zatonięcie blisko 40 osób na morzu, pomijają ten fakt. Nawet zamachy, jakieś zbrodnie czy coś w innych krajach europejskich, mimo że wykonywane rękami osób nie będącymi mieszkańcami Unii Europejskiej, są uważane już za zwykłe zbrodnie, nie zamachy terrorystyczne, mimo że ludzie no niestety wyżywają się na Europejczykach, bo nie podoba im się nasza kultura, nasze zachowanie. No ale media oczywiście o tym milczą. Temat zamykam, bo mi film zdejmą. Jeżeli jeszcze Europejczycy, no grozi nam erupcja Etny, no, największego europejskiego wulkanu we Włoszech. I jeżeli powtórzyłaby się sytuacja sprzed 10 lat, co były wulkany na Islandii, to co między innymi był wtedy pogrzeb profesora Lecha Kaczyńskiego, co cały świat niestety nie mógł przybyć wtedy do Polski, no to erupcja Etny i wyrzucenie takiej ilości pyłu w atmosferę w południowej Europie przy prądach tam powietrznych panujących powodowałoby, że cała Europa znalazłaby się Takiej strefie mroku odcięłoby nam słońce, ale teraz idzie wiosna, czyli problemy z produkcją żywności, zanieczyszczenie atmosfery i poza COVID-em byśmy nosili maseczki, żebyśmy mogli w ogóle wyjść z domu i oddychać. Oby to nigdy nie nastąpiło. Jeżeli też pożary, dymy, wszystko, no to już pewno każdy słyszał o tym pożarze serwerowni we Francji, gdzie się data center firmy OVH całkowicie spaliło. Żeby dodać pikanterii, backup tych wszystkich danych znajduje się w tym samym miejscu, mieście znaczy. I część danych zostało odzyskanych, część nieodzyskanych, część się bezpowrotnie spaliło. Teorie spiskowe jak zwykle mówią, że spaliło się nieraz więcej niż w rzeczywistości. I jeżeli będziemy mówili dalej o danych, pojawia się w Polsce odmrożone, już wdrażane, bo wróciło do obrody rządu tak zwana opłata reprograficzna, czyli podatek od smartfonów. Ustami różnych rzeczników opowiadają, że wcielą to w życie, jest taka potrzeba. Oczywiście rząd już nie jest w stanie dosypać monet, bo za dużo wydatków, za mało źródeł dochodu. Liczba zakażeń, tak jak mówiłem, bardzo mocno rośnie. Wiadomo, szpitale obłożone, koszty z tym związane. I mówiąc o koronce, szczepionka AstraZeneca brytyjska, wynalazek, jak część krajów europejskich właśnie wstrzymała szczepienia z powodu podejrzenia zakrzepu krwi w żyłach na 2 tygodnie. Niestety producent, mimo że Polska nie stwierdziła takich wypadków, wstrzymuje ogólnie dystrybucję, to jakby boi się sprzedawać i na przykład Polska nie dostanie pół miliona szczepionek, czyli plan szczepionkowy rządu jak zwykle runął. Koronka, wirusy, Biedronka. Bardzo ładnie się rymuje. W Biedronce od 15, czyli od poniedziałku mają pojawić się testy, które wykażą, czy w naszym ciele są obecne przeciwciała. Komplet tych testów za 50 zł. Oblężenie Biedronki to bardziej niż pewne, tym bardziej przed świętami. Każdy pójdzie, ja też pójdę, namówię znajomych, trzeba się przetestować, sprawdzić. A jeżeli oblężenie, no Solidarność wymyśliła sobie, solą wokół dla nich jest seria takich poczynań wokół sieci Żabka, bo bardzo Solidarność boli, że są sklepy, które czynne są w niedzielę, że rodacy nie pójdą do kościoła, a pójdą na zakupy. Braknie ci cukru, mąki, nie cierp, pójdź do Żabki. Ale Solidarność oczywiście woli, żeby Polacy siedzieli w domach, weszli sobie na spacer. No, na spacer oczywiście nie można pójść, kupić sobie po drodze kanapki, napoju, kawy, jak się idzie na przykład z dzieciakami.
Czyli szykujemy sobie kanapki, herbatę do termosu z domu i wracają czasy realnego komuna. To tyle w tych za trudnych pytaniach 2. Szybko, chaotycznie, ale tyle się dzieje, że przez 2 tygodnie po prostu nie miałem głowy do nagrywania, bo wszystko, co chciałem nagrać, już się wydarzyło i wydarzenia z dnia kolejnego przebijały to wszystko, co było wcześniej. Ale wiem, moi kochani, że słuchacie, chcecie coś wiedzieć. Obiecuję, że przyszłe odcinki będą już bardziej tematyczne, że wersje z papieru zostaną przelane. Opowiem o tym, co się dzieje, no bo po prostu o tym już trzeba mówić, żeby mieć nawet na pamiątkę, móc sobie kiedyś to posłuchać. Bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do posłuchania i niedługo będzie dużo więcej. Obiecuję wam to. Dziękuję. Na razie.